Witam Państwa w tym trudnym okresie. Jest początek kwietnia, okres przedświąteczny. No niestety z uwagi na epidemię koronawirusa musimy się zmagać z problemami, które dawno nie były obecne w naszym świecie. Proszę Państwa, mimo że mówię, mamy taki problem, niestety część umów została inwestycyjnych podpisana. Przede wszystkim na 31 maj mamy zakończenie remontu Polany Janówka, a także trwają prace przez firmę Wodbud na bulwarach Dietla. Tam jest remont koryta potoku Kryniczanka, tam jest remont całej drogi asfaltowej, całego chodnika, także tam jest w sumie wartość inwestycji to jest ponad 13 milionów złotych. To są umowy, które zostały podpisane jeszcze w tamtym roku. Te prace trwają, co Państwo zobaczycie na załączonym filmie.